Rzecz absolutnie bez precedensu, ponad 450 numerów. Jedyny chyba taki, Teologia Polityczna Co Tydzień, jedyny chyba taki tygodnik, który w całości, czasem w części, utrzymywany jest przez swoich czytelników. Ja się nie dziwię, to mój ulubiony tygodnik. Czytam go dla nauki, z ciekawości, czasem dla pożytku, tak jak choćby ostatni numer o Chełmońskim, którym poprzedziłem wizytę w muzeum, czy te o Barańczaku, Konwickim, wiele, wiele innych. Jak co roku zwracam się do Państwa z prośbą i z pytaniem. Jeśli chcecie, by ten tygodnik trwał, byśmy mogli go dalej czytać, to bardzo proszę o wsparcie. Ten tygodnik jest dla Państwa i za Państwa sprawą powstaje. Jeśli chcemy, by tak było dalej, to bardzo proszę o hojność i bardzo za hojność z góry dziękuję. Dariusz Karłowicz.